Ta dziewczyna jest naocznym świadkiem działań wojennych na pierwszej linii frontu wojny ukraińskiej. Dokumentuje codzienność batalionu Azow, który walczy na południowym wschodzie Ukrainy.
Поїхала туди боротися з пропагандою російською.
Pojechałam tam, żeby walczyć z propagandą rosyjską. Natalia Kockowycz, 28-letnia ukraińska dziennikarka, zaciągnęła się do armii 7 miesięcy temu. Nie walczy z bronią w ręku, walczy z aparatem w ręce. Udzieliła wywiadu Wirtualnej Polsce podczas krótkiego pobytu w domu w zachodniej Ukrainie, w Iwano-Frankowsku. Za kilka dni wraca na front.
На схід я потрапила не випадково, це було таке обдумане часом.
Na wschód trafiłam nieprzypadkowo. Pracując jako reporterka, od początku Majdanu brałam udział w 54 pogrzebach bohaterów Ukrainy.
Починаючи з Майдану до вересня місяця, я зняла 54 похорони. І я зрозуміла, що моє місце там, тому що я вже знімаю результат.
To na mnie wpłynęło. Zdałam sobie sprawę, że moje miejsce jest na froncie.
Але я хочу, ну, я завжди шукала собі пригоди і шукала, де би можна було бути корисною, не знаю, суспільству, Україні, і я розуміла, що корисною я буду там.
Zawsze szukałam możliwości, żeby móc się na coś przydać społeczeństwu, Ukrainie. Historia Natalii obiegła ukraińskie media, które zachwyciła swoją determinacją i odwagą.
Я багато разів потрапляла під обстріли, але
Najbliżsi nie wiedzieli, że pojechałam na wschód. Myśleli, że to kolejna podróż służbowa. Wiele razy znajdowałam się pod ostrzałami, ale jeden raz ostrzał trwał bez przerwy, 3 godziny.
своїй сестрі, в мене просто батьків немає, вони померли, і в мене найрідніша старша сестра на 10 років старша, вона мені як мама.
Nie mam rodziców, zmarli. Moją najbliższą rodziną jest siostrzenica i o 10 lat starsza siostra. Jest dla mnie jak mama.
І я їм написала, що я в Широкіно, нас сильно обстрілюють, і я не знаю, чи я повернуся, але я все одно вас люблю.
Napisałam im wtedy, że jestem w Szyrokino, że mocno do nas strzelają i że nie wiem, czy wrócę, ale wciąż je kocham.
І це тоді, напевно, було найстрашніше, тому що обстрілювали 3 години з важкої артилерії.
To było straszne przeżycie, bo strzelali do nas z ciężkiej artylerii.
Я думаю, що це надовго, але бачите,
Myślę, że to jeszcze długo potrwa, bo obserwując to, co dzieje się na Ukrainie, widać, że komuś na tym zależy.
ці події роблять спеціально.